Dzień dobry, kochani. Dzisiaj z kamerą wśród zwierząt odwiedził nas bocian, który odwiedza nas co roku i on myśli, on chyba naprawdę myśli, że ten bocian sztuczny, Ciapek, który tam jest, że ten bocian sztuczny, który tam stoi, gdzie w tym miejscu Ciapek, że to jest prawdziwy bocian. No, czyli <clears throat> nie tylko ludzie się czują samotni w tym świecie. Dobra, ja wróciłam. Odwiozłam dzieci. I dzisiaj normalnie nie mam siły. Jestem tak nie wiem, źle się czuję ogólnie. Ale pójdę dzisiaj na rower, mimo że jest chłodno. Bo teraz idę na 2 dni do pracy, więc będę miała odpoczynek w pracy. Więc rower dzisiaj musi być zaliczony. No, udało mi się. Zdejmę te słuchawki, bo Jezu, wylałam wodę. Wtedy mi się wydaje, że ja głośno mówię. Ogólnie muszę dzisiaj paznokcie zrobić, bo jutro do pracy. Więc jutro dzisiaj paznokcie muszę ogarnąć. I przy stopach też, bo ostatnio robiłam sobie sam lakier bez żelu na stopach i się nie utwardziło. Zeszło mi. Ajku, dzisiaj wieje masakra. Powiem wam, że jak wieje wiatr, to się źle jedzie na tym rowerze, bo po prostu 2 razy więcej wysiłku trzeba włożyć, a przez to się wolniej jedzie. I ten licznik pokazuje, że mam mniej spalonych kalorii, mimo tego, że ja włożyłam więcej wysiłku w to, <laughs> żeby przejechać tą trasę. Wczoraj sobie zrobiłam taką trasę, bo chciałam jeszcze sobie pojechać nad jezioro, zobaczyć, gdzie tam ta droga idzie. Może z dzieciakami kiedyś tam pojadę tędy, się przejedziemy. No i wczoraj zrobiłam prawie 32 km. A dzisiaj nie, dzisiaj mówię, że już po prostu jak wyjechałam z chaty, to tak mnie nogi bolały, że czułam po prostu to, że wczoraj <laughs> jeździłam. W ogóle wczoraj też jakoś bolał mnie brzuch, dziwnie się czułam wieczorem, zasnęłam. Nic nie ogarnęłam, chciałam ogarnąć, nic nie ogarnęłam. No, a dzisiaj dzieciaki do siostry i I na weekend do pracy. A potem na czerwiec nie mam grafiku, bo to już jest chyba czerwiec, nie? Przyszły tydzień ja mam chyba wolny. Przynajmniej niedzielę, w sobotę chyba idę. A nie wiem, dobra, nieważne, bo to już jest chyba czerwiec. Ach, tak mi się nie chce, słuchajcie. Ale wieje. Tu już ktoś ma grykę posiane. W ogóle tak ładnie tutaj jest wszędzie naokoło. Tutaj ta ścieżka fajnie idzie przez pola i potem koło tych jezior. No, kawał przez las, ale powiem wam, że super się tutaj jedzie, przynajmniej nie muszę się martwić, czy ktoś mnie za chwilę nie rozjedzie. Tylko ten kawałek tam, gdzie mam. A tutaj rzepak kwitnie, pięknie pachnie. Aż po prostu sobie postoję i powącham chwilkę, bo teraz on chyba, jak to się mówi, mioduje, o. Że on wydziela ten zapach i pszczoły do niego idą. Pięknie pachnie. A tutaj na tym polu, tu jest gryka posiana, więc później jak gryka będzie kwitła, to znowu będzie mi tu pachniało. No, tam też jest rzepak, ogólnie ładnie tu mają. Te pola są takie proste. Ale to tu jest jakiś PGE kiedyś i teraz jakiś duży rolnik to przejął. Więc tak. Uff. Dobra, ja już sobie trochę odpoczęłam, bo dzisiaj w sumie nie robiłam jakiejś przerwy. Nie dużej przerwy. Dzisiaj co, przyjadę, dam kurom, zbiorę jajka i dalej w te moje truskawki pielić. Dzisiaj też czekam na paczkę z Zalando, mają przyjść do mnie 3 rzeczy. Więc teraz nie Bonprix, tylko Zalando. No, a z Bonprixa to bym musiała sobie zamówić dresy takie na co dzień długie, bo wszystkie mi się, słuchajcie, przy praniu, znaczy się przy praniu, przy myciu łazienki wszystkie gdzieś zawsze dotknę. Jak myję wannę, to używam tego płynu, tego Cifa, tego ala Cifa z Biedry, wiecie. No i jak mi się gdzieś dotknie, to zawsze się odbije i to zostaje, po prostu to wyżera. Więc już wszystkie moje dresy mam poniszczone w ten sposób. I muszę sobie jakieś dresy zamówić. No, w tym miesiącu. Moja kasa. Mój stan kasy wygląda źle. Ale dużo rzeczy mam ogarnięte, więc jestem z siebie dumna. A teraz niedługo będą truskawki, więc może będzie dobrze. Dziś muszę ogarnąć ten zbyt tych truskawek sobie. Jejku, przyjadę do domu, to się ogarnę, bo ja zawsze idę na rower, wiecie. Nie ogarniam się. Dopiero jak wracam, to się ogarniam, jestem cała spocona, wtedy biorę prysznic i się przywracam do równowagi.
Dobra. Koniec ględzenia o wszystkim i o niczym. Ja jadę. A wam życzę miłego dnia i miłego weekendu. Pomyślcie o mnie, że jestem w pracy. No i dobra, wróciłam z tego roweru. Ogólnie powinnam iść się umyć i dać kurom, ale przyszła do mnie paczka, na którą czekałam z Zalando i ją sobie otworzymy. Ogólnie dziwna sytuacja, bo nie mogłam zapłacić kartą, potem jednak mogłam blikiem zapłacić, więc spoko, bo już myślałam, że będę musiała jechać po tą paczkę do tego centrum przeładunkowego, czy jak to tam się nazywa. No bo ogólnie dostałam informację, że płatność kartą jest możliwa, a później pan mówi mi, że nie, a jednak okazało się, że tak, więc tak to jest, słuchajcie, dobra. I tak, to jest paczka z Zalando. Tutaj mam dwie bluzy, tak, dwie bluzy i koszulkę i mam nadzieję, że to będzie dobre, bo jak nie, to się wkurzę. <laughs> Więc najpierw ja sobie to przymierzę, a potem wam pokażę. Więc tak, pierwsza rzecz to jest bluza z Gapa. I to jest taka bluza fioletowa, ale ona jest cienka. Ja myślałam, że ona będzie grubsza. No trzymaj się, czemu się nie trzymasz? Mój statyw się rozwalił ogólnie ostatnio. To ja mam na sobie te... Jezus. Ciągnę to. Więc tak, tak ona się prezentuje. Ja mam na sobie te moje leginsy do jeżdżenia na rower, więc się tym nie przejmujcie zupełnie. Ale bluza jest spoko. I ogólnie długo nie miałam takich bluz, ale koleżanka z pracy ma taką podobną, tylko ona ma chyba odpinaną, czy nie? Ale są super. Rękawy trochę przykrótkie, mogłyby być dłuższe, ale to tam krycie. Jakoś jak ją sobie tak spuszczę, mam nadzieję, że mi się nie zmniejszy, bo moja suszarka ogólnie zmniejsza rzeczy, jak nastawię za bardzo na ciepłe, to zmniejsza. I ogólnie dobrze, że ja przyjechałam, bo ten koleś był szybko dzisiaj, bo tak z reguły ci kurierzy przyjeżdżają sporo po 16 albo 18, a dzisiaj on był tak szybko, ale to był jakiś taki prywatny, więc wiecie, no. Więc mamy tą bluzę Gapa i słuchajcie, ona kosztowała nie miliony monet, tylko ona kosztowała 87 zł, więc w ogóle super cena. Za 87 zł taką bluzę wyczaić, więc spoko, jeszcze w moim ulubionym kolorze to tym bardziej spoko. Więc tak, teraz przymierzę tą resztę. Jeł, jeł, jeł. <laughs> A tutaj mamy drugą bluzę. Nie przejmujcie się tym, że mam tłuste włosy, za chwilę pójdę się ogarnę. I tu mamy drugą bluzę. Już taką grubszą na chłodniejsze wieczory. I szkoda, że ona nie ma tutaj z przodu. Brakuje mi w niej. Jezus. Że też ten mój statyw się musiał popsuć, no. Ona tutaj mogłaby mieć takie, wiecie, na... Ała! Jeszcze się walnęłam w paznokcie. Tutaj na ręce taką, wiecie, wkładane takie. Ja lubię ogólnie ręce chować, ale jest fajna. I ta ma już dużo dłuższe rękawy. Jest wygodna, ciepła i spoko, więc tak. Wydaje mi się, że całkiem, całkiem fajna. No, cieplutka. I ten kaptur ma też bardzo, bardzo ciepły. Wydaje mi się, że ten kaptur to w ogóle jest grubszy niż ta bluza. No i ta już nie była taka tania, bo to wiecie, Nike nie zdzierajki. I ta kosztowała 175 zł, więc no taka w miarę normalna cena, chociaż to i tak tam chyba była jakaś promka, więc fajnie. I już więcej takich bluz na pewno nie będę zamawiać, bo te dwie mi starczą. Ale ogólnie brakowało mi takich właśnie ciuchów, że jak wiecie, rano chcę wylecieć szybko z dzieciakami, to ja zawsze zakładałam sweter, kurtkę, coś tam. A wiecie, jak są takie chłodniejsze dni, to się wrzuca bluzę i się leci. Po prostu tak. I stwierdziłam, że ciągle z tego Bonprixa ile można zamawiać, prawda? Więc teraz będę zamawiać już takie lepsze rzeczy. No, więc to zdejmuję i pokażę Wam trzecią rzecz, ale ciepła jest ta bluza fajna. Chyba w niej będę dzisiaj chodzić. I tu jest trzecia rzecz, tak naprawdę najdroższa, bo to jest polówka Tommy'ego Hilfigera. Więc ona kosztowała dwie stówki. Ale jest fajna. Ja mam 3XL. Nie, czekajcie. 3XL i ogólnie te bluzy miałam 2XL, a to jest 3XL, bo to jest jakaś tam seria Slim Fit, coś tam. Więc w ogóle te mniejsze rozmiary. No, ale przedstawia się spoko. Fajnie, fajnie wygląda. I jak schudniemy, jak zgubimy tu to i to, no to będzie całkiem, całkiem fajna.
No i chciałam sobie kupić taką polówkę, bo podobają mi się takie polówki. Ogólnie trochę mi się zmienił teraz styl, <laughs> więc będą jakieś nowe zakupy i mam nadzieję, że jak schudnę, ten mój efekt uboczny jeżdżenia na rowerze będzie widoczny, to będzie to super wyglądać do jakichś jeansów. Ogólnie tutaj jest ok w rękach, więc spoko. Tylko wiadomo, tutaj się tak opina troszkę tu na brzuchu, ale też na ścisłość przejdzie. Więc tak, i ona była najdroższa, ta polówka Tomiego, bo kosztowała 199. No, więc najdroższa. I łącznie za te zakupy zapłaciłam 461 zł i jestem bardzo zadowolona. Więc tak, byłam pewna, że będę musiała odsyłać coś, że coś mi nie będzie pasować, ale jest spoko. Super, że wszystko pasuje, że nie będę musiała tutaj tego zwracać. I bardzo ładnie ta polówka leży, podoba mi się. Będę zamawiać chyba więcej takich polówek sobie. Albo takich koszulek z, wiecie, z wycięciem V, ale ogólnie to takich jest malutko. A tutaj zawsze ten guziczek też można sobie odpiąć i to też fajnie wygląda. No, więc tak, jest za 15 pierwsza. Ja jeszcze nie powiesiłam tych firan. Chcecie wierzyć bądź nie, ale ja jeszcze nie powiesiłam tych firan tutaj i w ogóle tam mam całą stertę tu, całą stertę prania. Wrzucam wam właśnie filmik. <clears throat> Więc będzie kolejny filmik. Dzisiaj nie wiem, co wam tutaj jeszcze nagram. Może jakieś małe zakupy z biedy pojadę dzieciakom kupić coś. W sumie ja wszystko mam, ale ogólnie bym potrzebowała wejść do Rossmanna po jakiś płyn, żel do twarzy i tam parę rzeczy mam już napisane, bo ja sobie piszę zawsze taką listę zakupową. Więc tak. I chciałabym jeszcze... No, tak. No zepsuł mi się ten statyw, no nic nie zrobię. I chciałabym jeszcze dzisiaj wejść do pralni, bo słuchajcie, ta marynarka, którą sobie kupiłam, brudzi mi koszulę i brudzi to w ten sposób, przepraszam, ale muszę to przykręcić tutaj. Brudzi w ten sposób, że tutaj przy kołnierzu bardzo widać, że jest po prostu czarny, odbija się kolor, mimo tego, że ja wyprałam tą marynarkę w czym?
W occie. W occie to mimo tego ona i tak brudzi, więc się zastanawiam, czy nie dać tych koszul do pralni, czy oni mi tego czegoś z tym nie zrobią. Ja mam taki preparat do psikania na plamy, ale on też nie dał rady, a on naprawdę dawał radę. Kiedyś go wam chciałam pokazać, potem zapomniałam i tak to poszło. No, a no nie dał rady i teraz te koszule, nie wiem, albo będę je wywalać, albo wezmę je do pralni i zapytam się, czy oni dadzą radę cokolwiek z nimi zrobić. Więc tak, to by było moje zamówienie z Zalando. Ja sobie to teraz ładnie poukładam. Jaram się jak nie wiem, bo ogólnie ostatnio dzieciakom zamawiałam ciuchy i tak sobie długi czas nic, ciągle coś i stwierdziłam, że fajnie sobie zrobić jakąś nagrodę w postaci właśnie tych ciuchów, więc teraz jeszcze będę sobie zamawiać jakieś dresy, dół dresów. No ale co tam wiecie, w przyszłym <laughs> miesiącu, bo w tym miesiącu to już lipa. Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie po kilku dniach nieobecności. Mnie nie było, bo byłam w pracy przez weekend. Wczoraj odsypiałam 24, więc... A później kosiłam trawę, więc taki dzień. Ogólnie byłam zmęczona i nie chciało mi się czegokolwiek tam nagrywać. No a teraz dzisiaj z rana już tam ogarnęłam, dałam kurom, jedziemy do Biedronki, jedziemy po paszę i co jeszcze? Co jeszcze, Franek? Pasza do Biedronki, jakieś mięso. W ogóle ja mam jakieś znowu wysypkę dostałam. Kurczę, ciekawe od czego. No i na takie małe jakieś tam zakupy. Jezus. Jest duszno strasznie, chyba będzie jakaś burza. Ja się nie ubieram jakoś tak grubo, jest po prostu strasznie duszno. No, więc może wam nagramy dzisiaj jakieś zakupy, a po południu ja będę robić tam w ogródku, przekopywać i... bo trawy dzisiaj raczej nie będę kosić, bo jest mokro, ale w ogródku będę przekopywać i tam działać. Będziemy coś tam siać. Ja, Franuś, tam tą twoje pszenżyto musimy dzisiaj przekopać, wiesz?
Nie.
Jo. Przekopiemy to. No więc tak.
Ja to powiem Jasiowi.
Jasiowi, a Jasiu mi pozwolił. Przecież tam musimy zasiać, wiesz? O, patrz, jastrząb. Widzisz go? Usiadł sobie na gałązkę.
Nie widzę.
Widzisz? Patrz. Patrz go, leci.
Widzisz? Widzisz tutaj?
Widzę.
No. Więc tak, i będę pewnie montować te dwa filmiki razem, no bo powiem wam, że ostatnio jakoś tak nie mam natchnienia, nie mam weny, żeby cokolwiek ponagrywać. No, więc jedziemy, będziemy się odzywać do was później.
A ja cię lubię, aż za bardzo.
No i dobra, kochani, wróciliśmy. Ja byłam też w Rossmannie kupić sobie płyn do kąpieli, tą odżywkę, bo ja ją non-stop używam codziennie i ona, znaczy się ogólnie, ona nie jest jakoś bardzo wydajna. Tu jest 200 ml, a na moje włosy ja nakładam na całość. I tutaj żel do mycia twarzy, to muszę wywalić. I tak, i w Biedrze trochę rzeczy, pomidorki, banany. Już w drodze zjedliśmy, bo Jasiu teraz pojechał na trening. Ser. Tutaj kolejny ser. Ogólnie to muszę lodówkę chyba umyć. W ogóle padało strasznie, więc ja trochę zmokłam. Tutaj danio Franuś sobie nakładł. Kolejne. Różne takie rzeczy na Dzień Dziecka są. No i Franek wziął sobie takie mamby. Takie długie. A tutaj ja wzięłam dla Jasia takie żelki owocowe. Tak. To kolejne danie. A i tu jeszcze Franuś sobie, nie, to też dla Jasia, bo Franuś też miał takie skolowe niby. Gorzka czekolada. Ostatnio siostra mi zjadła, więc ja ani nie zdążyłam sobie zrobić tej zapiekanki takiej owsianej. Bułki. Tutaj też bułki, jedne są dla mamy w sumie. Jabłka. Teraz tak jakoś żadnych owoców za bardzo nie ma. Tutaj jest chlebek dla mamy. I co tu jeszcze? A, i kapsułki do prania, więc to muszę wziąć do łazienki. Oczywiście jeszcze kupiłam, czekajcie, wodę, tą water sok taki, aj przepraszam, taki ten kubuś jakby, no, karmę dla psów. I wtedy byliśmy jeszcze też No, naczynia do poumywania standard. W mięsnym i w mięsnym kupiłam właśnie sobie różne rzeczy takie na obiad. Tutaj mam takie kulki a la de volaille. O Jezu, zgniotła się ta kulka, spoko. Tutaj mamy zrazy, tutaj mamy udka i pierś. No i tu jest paragon. I za te wszystkie mięsa 168 zł. Ale przestań, jak ty się zachowujesz? Ty dzisiaj masz dzień tulenia. No więc ja to poukładam. I zrobimy obiadek, tak?
Nie.
Potem pojedziemy po Jasia. Tak. Tak, mały.
Nie.
Tak.